Od niedawna mieszkańcy Wałcza, powiatu wałeckiego, nawet całego świata mogą słuchać wałeckiego radia z prawdziwego zdarzenia, nie tylko z nazwy. Radio nadaje jak na razie w internecie i z coraz to szerszym gronem słuchaczy. Założycielami są Krzysztof Marszewski i Marek Zawieja, oboje z doświadczeniem zarówno muzycznym, jak i radiowym.
Pomysł na radio chodził mi po głowie już, już, już od, od długiego czasu. Od czasu właściwie jak skończyłem zawodowo w radiu pracować, to chciałem coś w tym kierunku zrobić. Marzyło mi się radio lokalne, wałeckie, ale radio takie normalne, nadające w eter. Próbowałem nawet swego czasu yy, nawet zacząć starać się o koncesję, no ale jest to tak skomplikowana droga i niepewna, że nic z tego nie wyszło. W związku z czym pozostało radio internetowe i ten pomysł jakby wypalił, zaraziłem tym pomysłem Marka, no i tak to się wszystko zaczęło.
No tak, to było tak w zasadzie, że kiedyś przy jakiejś rozmowie wspomniałem o tym, że miałem taką przygodę już kiedyś, kiedyś dawno, dawno temu właśnie z radiem i Krzysiu zaproponował, żebyśmy nadawali dla stacji internetowej, której on już nadawał od jakiegoś czasu. No i ten pomysł jakby też mi pojawił się, że no może spróbować właśnie z własnym radiem.
Samo założenie radia nie okazało się dla obu chłopaków ciężkie, ale większą trudność sprawia zebranie słuchaczy. Radio internetowe wymaga większego zaangażowania niż tylko włączenie odbiornika radiowego, ale słuchać warto, bo nadawane są audycje na żywo i co jeszcze?
Przede wszystkim muzyki, bo jednak tego oczekują słuchacze, żeby fajna muzyka leciała. Staramy się ją dobrać tak, żeby pasowała rocznikom trzydzieści plus. Sami do takich roczników należymy, nawet ja niedługo czterdzieści plus, ale to jeszcze o tym nie mówmy. I wydaje mi się, że trafiliśmy z muzyką właśnie do tych słuchaczy. No i będziemy się również skupiać na audycjach autorskich, muzycznych i nie tylko, ale przede wszystkim do czego będziemy dążyć? Chcielibyśmy informować naszych mieszkańców o tym, co się dzieje tu w Wałczu, o wydarzeniach kulturalnych, o wydarzeniach społecznych, o, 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 o wszystkim tym, o czym mieszkaniec Wałcza zainteresowany życiem miasta powinien wiedzieć i po to właściwie powstało to radio.
Radio dla Wałcza jest również otwarte na pomysły i nowe audycje. Jeśli masz pomysł, chcesz poprowadzić swoją audycję, zgłoś się do Radia dla Wałcza.
Jeśli czujecie w sobie żyłkę radiową, jeśli chcielibyście spróbować przygody z radiem, no to zapraszamy do nas. Można się skontaktować przez naszą stronę internetową w w w kropka r d w kropka walcz kropka p l. Na stronę wejść, tam jest do nas podany kontakt. Można również Przez naszego Facebooka się z nami skontaktować.
Radio prowadzone jest przez świeżo powołane stowarzyszenie.
Zastanawialiśmy się nad tym, w jaki, jaka organizacja ma e, e, nadzorować funkcjonowanie tego radia. Czy ma być to działalność gospodarcza, czy może stowarzyszenie. Wspólnie doszliśmy do wniosku, że stowarzyszenie jest dobrym pomysłem, dlatego że radio ma charakter obywatelski. To jest to, co powiedzieliśmy wcześniej. Otwieramy się na wszystkich ludzi, którzy chcą wziąć udział właśnie w tworzeniu mediów publicznych naszych lokalnych, wałeckich. I stowarzyszenie ma takie cele, tak? Właśnie integrację to swoją drogą mediów, ale też właśnie udostępnianie obywatelom, fundacjom, stowarzyszeniom.
Jeśli nie macie talentu do mówienia, prowadzenia audycji, a chcecie inaczej włączyć się w działalność radia, to do połowy kwietnia trwa konkurs na logo stacji.
No i ponieważ radio jest obywatelskie, to chcemy, żeby obywatele mieli wpływ na wizerunek naszego radia, dlatego zachęcamy naszych słuchaczy do zaprojektowania logo Radia dla Wałcza. Na naszym koncie facebookowym jest ogłoszony ten konkurs, jakie są zasady, co to logo powinno zawierać. I do trzynastego, bo to jest niedziela, kwietnia czekamy na prace konkursowe. Będą nagrody.
Wśród najbliższych działań radia jest nie tylko konkurs na logo, ale również
drugiego maja koncert, który organizujemy wspólnie z Urzędem Miasta. Organizujemy koncert na Wałeckim Placu Wolności, pierwszy Wałecki Festiwal Szantowy, czyli piąte urodziny Majtków Bosmana i to jest taka nasza pierwsza inicjatywa. Takich in- inicjatyw stowarzyszenie ma zamiar przeprowadzić więcej. Zachęcamy Was, drodzy słuchacze i oglądacze, zachęcamy Was również, zwłaszcza młodzi, do wzięcia udziału w pierwszym konkursie piosenki żeglarskiej i turystycznej, którego zwieńczenie odbędzie się drugiego maja podczas Wałeckiej Majówki. Jeśli chcielibyście w tym konkursie wystąpić, to zapraszamy bardzo serdecznie. Zgłoszenia do Darka Izbana, do szkoły Casio można składać. Szkoła muzyczna Casio to Zaułek Chełmiński sześćdziesiąt dziewięć, dobrze mówię adres, sześćdziesiąt dziewięć. I po prostu zgłaszajcie się, wszystkich chętnych wpuszczamy na scenę. Nie ma żadnych preeliminacji, ale za to będą nagrody. Dopuszczalny jest zarówno półplayback, jak i akompaniament na żywo. Pierwszy Wałecki Festiwal Piosenki, konkurs piosenki turystycznej i żeglarskiej. Całość poprowadzą Majtki Bosmana i będzie fajnie.
My również zachęcamy do słuchania Radia dla Wałcza, jak i aktywnego działania ze Stowarzyszeniem Wałeckie Media Obywatelskie. Szukajcie radia pod adresem w w w kropka r d w kropka walcz kropka p l.